Kompleksową opiekę dla chorych na serce zapewnia G V M Carint, którego rozbudowane Centrum Kardiologii na terenie Szpitala Powiatowego w Oświęcimiu otworzyli starosta Andrzej Skrzypiński i wicestarosta Paweł Kobielusz wraz z Dorotą Niedzielą, wdową po świętej pamięci staroście Marcinie Niedzieli. Oświęcimski oddział G V M Carint należy do najnowocześniejszych placówek kardiologicznych w kraju.
To nie jest standard już europejski, można powiedzieć światowy, z nowoczesnymi technologiami.
Projekt został zainicjowany przez mojego poprzednika, mojego wspaniałego przyjaciela, starostę Marcina Niedzielę.
Myślę o tym, że spełniło się marzenie mojego męża, Marcina Niedzieli. To było jego bardzo ważne działanie. Przykładał tego dużo swojej uwagi.
Ośrodek spółki Carint, który od kilkunastu lat funkcjonuje na terenie Szpitala Powiatowego w Oświęcimiu, wzbogacił się o dodatkową przestrzeń. W nowym budynku są między innymi dwie sale operacyjne. Pacjenci zyskają dostęp do nowej infrastruktury, która wzmocni specjalistyczną opiekę kardiologiczną w regionie oraz poprawi bezpieczeństwo i kompleksowość leczenia. Powiat Oświęcimski po raz kolejny wsparł finansowo oświęcimską drużynę hokeja seniorów Replast Unia Oświęcim.
No nie od dziś wiadomo, że hokej jest D N A Oświęcimia i ziemi oświęcimskiej. W związku z powyższym na miarę możliwości również powiat oświęcimski postanowił kolejny rok wesprzeć pierwszą drużynę.
Klub otrzymał pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Cieszy nas, że Starostwo Powiatowe jest z nami i w tym sezonie. To już kolejny sezon.
Zarząd Powiatu w Oświęcimiu wręczył nagrody osobom i organizacjom w dziedzinie kultury i sportu. Uhonorowano też kluby sportowe, stowarzyszenia i fundacje w konkursach Kalejdoskop Inicjatyw i najlepszy projekt materiału promocyjnego.
My staramy się wszystkie organizacje z zakresu kultury, sportu, N G O sów doceniać w różnych innych formach cały rok, ale faktycznie gala jest taką kwintesencją, podsumowaniem danego roku.
Nasz powiat jest bardzo ciekawy pod względem kulturowym. Myślę, że dzisiaj na scenie zobaczyliśmy różnorodność korzeni, tradycji.
Ogółem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nagrodzono kilkanaście osób i organizacji, a także wręczono kilkadziesiąt stypendiów. Galę wzbogaciły występy nagrodzonych zespołów oraz cheerleaderki Młodzieżowego Domu Kultury w Oświęcimiu. Starosta Andrzej Skrzypiński i wicestarosta Paweł Kobielusz oraz prezes Stowarzyszenia Manko i Międzynarodowego Instytutu Rozwoju Społecznego Łukasz Salwarowski przy udziale Teresy Jankowskiej, członkini Zarządu Powiatu w Oświęcimiu, otworzyli drogę do realizacji programu Gmina Przyjazna Seniorom – Ogólnopolska Karta Seniora.
Nasi seniorzy mogą korzystać z przywilejów wynikających z karty seniora, czyli z licznych obniżek w instytucjach wskazanych przez ten program.
Kartę Seniora honoruje w Polsce ponad trzy tysiące sto firm, wśród nich między innymi uzdrowiska, domy wczasowe, podmioty świadczące usługi fryzjerskie czy zdrowotne.
To już czwarta edycja konkursu realizowana ze środków powiatu oświęcimskiego. F I O Małopolska Lokalnie to program, który powiat oświęcimski realizuje wspólnie z Fundacją Biuro Inicjatyw Lokalnych w Krakowie. Zostały doń zaproszone zarówno organizacje pozarządowe, jak i grupy nieformalne. W tym roku dofinansowanie w wysokości sześćdziesięciu sześciu tysięcy złotych zostało równo rozdzielone pomiędzy jedenaście organizacji i grup nieformalnych na realizowanie własnych projektów.
Myślę, że F I O Małopolska Lokalnie to taki festiwal różnorodności naszego powiatu, bo każdy pomysł jest inny, ponieważ tworzy go inna grupa mieszkańców.
Jesteśmy dumni z tego, że możemy wspierać organizacje pozarządowe, a w tym konkretnym przypadku to są grupy niesformalizowane, dlatego że czasami mieszkańcom trudno zakłada się stowarzyszenia, formalności, papierologia.
W Przeciszowie odbył się dwudziesty drugi ogólnopolski konkurs modeli kartonowych o Puchar Wójta Gminy Przeciszów. W miejscowym Domu Kultury można było podziwiać prace z Polski, Czech, Słowacji, Norwegii, Holandii i Niemiec. Konkurs modelarski w Przeciszowie jest jednym z większych takich wydarzeń w kraju.
W tegorocznej edycji konkursu modelarskiego w Przeciszowie wzięło udział stu sześćdziesięciu sześciu modelarzy.
Jedną z nagród wręczonych uczestnikom konkursu ufundował starosta oświęcimski Andrzej Skrzypiński. Trafiła ona do Dawida Pawełka za kartonowy model zatorskiego kościoła.